Cześć wszystkim! W końcu mamy weekend i zaczynamy sobotni poranek. Ja jestem SimArtur i zapraszam Cię do obejrzenia nowego filmu. Pamiętasz taki dodatek Witaj w Pracy? Dzisiaj postanowiłem pokazać Ci, co w nim znajdziemy fajnego, ale to nie wszystko. Dzisiejszy film jest filmem specjalnym wraz z rozdaniem, ale o tym za chwilę. Zapraszam zatem do oglądania i życzę udanej zabawy. Jak wspominałem, będzie konkurs. Oglądaj uważnie ten film, bo ukryłem w nim moje logo SimArtur. Jest ich aż 5. Twoim zadaniem jest je odnaleźć. Kiedy będziesz pewny, że wszystkie 5 już znalazłeś, to zapisz czas, w którym one się pojawiają w moim filmie. Poprawne odpowiedzi wpisz w komentarzu na dole pod tym filmem oraz w ciekawy sposób przekonaj mnie, że to właśnie ty powinieneś dostać nagrodę. Wygraną jest oczywiście dodatek, o którym dziś mówimy. Dokładne informacje co i jak masz w opisie do tego filmu. Zaczynamy. Jeśli marzysz o tym, żeby twój sim prowadził normalne życie i chodził do pracy, to dodatek The Sims 4 Witaj w Pracy spełni te marzenia. Został wydany jako pierwszy dodatek do naszej gry. To dzięki niemu gra naszymi simami nabiera większego realizmu, bo twój sim może mieć pracę, w której będziesz mógł mu towarzyszyć. Albo dokładnie tak jak w The Sims 2 możemy założyć własny biznes. Fajna sprawa. Oczywiście, jak to w grze, mamy pewne ograniczenia. Nasz sim co prawda nie będzie mógł prowadzić dowolnie wymyślonego przez siebie biznesu, ale możliwości, które daje nam ten dodatek, są naprawdę niesamowite. Nasz sim może prowadzić sklep meblowy albo na przykład sprzedawać obiekty, które sam wytworzył, lub obiekty kolekcjonerskie oraz każdy dowolny przedmiot z trybu kupowania. Oczywiście jak w prawdziwym biznesie ty sam możesz ustalać, jak drogo będziesz mógł to wszystko sprzedać. Dla mnie to mega urealnienie w The Sims 4. W sumie nie wiem, jak wy na to patrzycie, ale w The Sims 4 wiele elementów wydaje się być mało rozwiniętych, więc ten szczegół jest mega na plus. A własny biznes może nam nieźle nakręcać nasz simowy budżet. Sprzedając nasze towary możemy zdecydować, ile na tym zarobimy. Swoją marżę możesz wybrać od 5%, a potem 15, 25, 50 albo nawet 100% zarobku. Całkiem nieźle. Ale to nie wszystko. Twórcy gry pomyśleli o tym, aby wynagradzać przedsiębiorczych simów. Kiedy twój sim sprzedaje jakiś towar, to za każdego obsłużonego klienta dostaje punkty bonusowe do twojej firmy, które oczywiście będziemy mogli wymieniać na różne ulepszenia, a te mogą być naprawdę fajne. Zaczniemy od tego, że dzięki nim możemy wymieniać wyposażenie sklepu na lepsze, zyskać dodatkowego pracownika czy szybsze obsługiwanie klientów. No i to, co jest chyba najlepsze, to jeszcze niższe ceny na kupowane przez ciebie towary.
Jeżeli twój sim nie chce prowadzić sklepu, to możesz otworzyć cukiernię czy inny sklep z żywnością, w którym będziesz sprzedawać produkty przygotowane przez twojego sima. Niektórych może przerażać wizja prowadzenia biznesu przez jedną osobę, ale to nie jest problem, gdyż jeśli nasz sim posiada rodzinę, z którą mieszka, to właśnie oni mogą mu bezpłatnie pomagać. No dobra, ale co jeśli mój sim jest singlem albo po prostu uważam, że wykorzystywanie za darmo rodziny do pomocy przy własnym biznesie jest niemoralne? Na szczęście wtedy możemy zatrudnić pracownika. Kiedy zaczynamy, to niestety możemy mieć tylko jednego, ale wraz z rozwojem firmy oraz otrzymaniem punktów bonusowych możemy mieć ich aż trzech. A to już coś. Okej, ale żeby nie było, to są pewne minusy, które dla mnie są dość męczące w rozgrywce. Niestety nie możemy sprawić, by nasz sklep został otwarty zdalnie. To znaczy nie możemy sobie pozwolić na to, aby nasz sim pozostał w domu, podczas gdy nasi pracownicy zajmą się naszym sklepem. Nasza obecność jako właściciela jest konieczna, by sklep był otwarty i mógł zarabiać. Wypadł nam jakiś ślub krewnych i chcielibyście tam być? No to całkiem zamykamy sklep i nie zarabiamy, albo zamykamy wcześniej i lecimy na imprezę, co i tak będzie się wiązało z utratą części zarobków. Ale takie życie. Chcesz prowadzić coś swojego i dużo zarobić? Musisz siedzieć tam cały czas. Możliwość otworzenia własnego biznesu jest dla mnie najlepszym elementem z tego dodatku. Ale nie jedynym. Z tym dodatkiem znalazło się sporo fajnych rzeczy. Jeśli nie lubimy całego tego zamieszania i wielkiego zaangażowania z prowadzeniem biznesu i wolimy pracować dla kogoś, to mamy taką możliwość. Niezwykłą nowością jest fakt, że możemy iść razem z simem do pracy, to znaczy w grze oczywiście. A kiedy już tam jesteśmy, to możemy nim kierować i wypełniać konkretne zadania i obowiązki, jakie tam na niego czekają. A zawody, jakie może nasz sim wykonywać, są świetne. Podoba mi się, kiedy mój sim jest detektywem i rozwiązywanie zagadek kryminalnych to dla mnie wow. Oczywiście możemy wybrać jeszcze zawód lekarza albo naukowca. Jeśli zdecydujesz się na to, aby twój sim był lekarzem, to będzie on pracował w szpitalu w Wierzbowej Zatoczce. Szpital ten nie jest widoczny na mapie, a dostać się tam możemy jedynie idąc do pracy z naszym simem. Tutaj zaznaczę, że sam szpital jest zablokowany, tak abyś nie mógł go edytować. Ja mam jednak na to sposób. Wraz z rozwojem kariery zawodowej naszego sima będą zmieniać się jego obowiązki. Nasz sim lekarz będzie mógł realnie diagnozować pacjentów oraz leczyć ich zgodnie ze stwierdzonym schorzeniem. A kiedy coś pójdzie nie tak, to nasz sim jest za to odpowiedzialny. Fajnym elementem, który zwiększa dodatkowo zabawę, jest możliwość odbierania porodu przez naszego lekarza. Kiedy twoja simka zdecyduje się na poród w szpitalu, to będziesz się mógł z nią tam wybrać, a lekarz dyżurny odbierze simowy poród. Dodatkowo twoja simka otrzyma akt urodzenia swojego dziecka. Poza leczeniem mniej inwazyjnym, czasem trzeba operować chorych simów, a robi się to za pomocą specjalnej maszyny robota. I to jest mega fajne. W ogóle jak dla mnie to tak rozbudowane życie zawodowe jest czymś bardzo cool w tej grze.
Okej, idziemy dalej, bo zostały mi jeszcze dwa zawody. Detektyw policjant. Tak jak w przypadku lekarza, tutaj również będziemy mieli specjalną parcelę posterunku policji i tak jak poprzednio możemy się tam dostać jedynie idąc do pracy z naszym simem. Muszę przyznać, że ta profesja jest naprawdę warta zwrócenia uwagi. Do obowiązków naszego detektywa policjanta będzie należało badanie miejsca zbrodni. Co za tym idzie, musi on poszukać poszlak i dowodów. Wszystkie te elementy skrupulatnie umieszcza na swojej detektywistycznej tablicy, tak aby cała zagadka zbrodni mogła być rozwikłana. Należy potem aresztować podejrzanego Sima i zamknąć go w celi. Żeby nasza praca była jeszcze bardziej realistyczna, to nasz Sim Detektyw może pobierać odciski palców od podejrzanych Simów, a nawet dokonywać przeszukania podejrzanego. Mega fajne i mega realistyczne elementy. Tylko uważajcie, żeby nie zamknąć niewinnego Sima. Na sam koniec pozostała nam jeszcze kariera naukowca. Jak możemy się już domyślić, tutaj również dostajemy specjalną parcelę. Parcela ta znajduje się w oazie Zdrój, lecz nie jest widoczna w normalnym trybie gry. Dostaniemy się tam, tak jak w dwóch poprzednich przypadkach. Jedynie z naszym simem, który wybrał karierę naukowca. W tej pracy chodzi o tworzenie nowych wynalazków. W pewnym momencie możemy spróbować nawiązać kontakt z obcą formą życia. Brzmi ciekawie, co? I ciekawe właśnie jest. I to bardzo. A to dopiero początek. Witaj w pracy dodaje nam 3 wspomniane parcele specjalne oraz dodatkowe otoczenie, w którym znajdują się 4 parcele idealnie nadające się do wybudowania własnego sklepu. Ostatnim już i także ukrytym miejscem jest coś wyjątkowego. Marzyliście o podróżach kosmicznych? Wraz z tym dodatkiem możesz opuścić planetę zamieszkałą przez Simów i udać się w kosmiczną podróż na dziwaczną i intrygującą planetę Sixam. Jest to niezwykła planeta zamieszkiwana przez kosmitów i wypełniona przeróżnymi obiektami kolekcjonerskimi. Poznaj ten wyjątkowy świat, na który można się dostać właśnie rozwijając karierę naukowca lub ulepszając rakietę, którą polecimy w kosmos. Fajna przygoda. Mam nadzieję, że ci spośród Was, którzy nie mają tego dodatku, szczerze zapragnęli go mieć i zagrać chociaż raz. Dlatego przypominam o konkursie, w którym wygraną jest właśnie ten dodatek. Zasady konkursu masz wymienione w opisie filmu w części Konkurs Info. Mam też nadzieję, że ci, którzy już go mają, tak samo jak ja, fascynują się tymi możliwościami. A może jest coś, co przeoczyłem albo czego nie odkryłem. Dziękuję za oglądanie, zachęcam do dzielenia się swoimi opiniami w komentarzu pod filmem. Jeśli film się spodobał, zostaw łapkę w górę. Jeśli nie subskrybujesz mojego kanału, to zachęcam Cię, zrób to właśnie teraz i włącz koniecznie powiadomienia. Życzę udanej soboty. Trzymajcie się.